Dwadzieścia minut. Miał tylko dwadzieścia minut, a chciał opowiedzieć dwa lata, albo przynajmniej rok, bo musiał biec do domu pełnego obowiązków. A jeszcze dzisiaj kino, najnowszy Almodóvar. Podobno rewelacja. Bez Almodovara się nie obejdzie. Młody też uwielbia, więc dzisiejszy wydłubany z tych ciągłych pośpiechów wieczór bardzo ważny. Jaki młody? No właśnie, to najistotniejsze. Piętnastoletni związek z Zygmuntem się rozpadł. Nie, nie do końca. Bardzo się przyjaźnią nadal. W końcu tyle ich łączy. Nigdy nie było poważniejszych konfliktów. Tylko powoli zaczęło być jakoś monotonnie. Coraz mniej ciekawie i zupełnie nieekscytująco. Tutaj Krzysztof błysnął okiem. Ja mam spore potrzeby, a Zyg jakoś sflaczał ostatnio. Ja nie z tych, co bym szukał wrażeń po klubach. Pewnie, że chodzę do pubów, ale tam potrzebuję rozluźnienia, miłego towarzystwa, swobodnego pogadania. Przelotne związki mnie nie kręcą. I właśnie tutaj Daniel mnie zobaczył. Opowiada cały czas, jaki byłem niedostępny. <laughs> Ja niedostępny? Tu śmieje się zadowolony. Przecież wiadomo, jaki jestem swobodny i przyjazny, a mały mnie tak odebrał. Z Zygmuntem cały czas są w najserdeczniejszej przyjaźni, chociaż kiedy zdecydował się na poważną rozmowę, zobaczył w jego oczach łzy. Nie mógł go nie przytulić i powiedzieć, że niewiele to między nimi zmieni. Przecież nawet nie mieszkali razem. Każdy z nich miał swoje przyzwyczajenia i nawyki. Lubili rzeczy poukładane inaczej, inne rytmy dnia, zupełnie inne czasy pracy, inny rodzaj relaksu. Takie dochodzenie do siebie było obu na rękę. Czasem spędzali ze sobą noc, czasem kochali się wieczorem, a potem rozchodzili do swoich mieszkań. O, dom na wsi kupili wspólnie i tam byli razem. Teraz też bywają razem. Tylko we czterech, bo zanim pojawił się Daniel Krzysztofa, do Zygmunta przytulił się inny Daniel. Cuda się zdarzają. I chociaż początkowo Zygmunt mówił o sprzedaży domu, to Krzyś powiedział, mnie sprzedaj, na raty będę cię spłacał. Więc nie sprzedali i cieszą się nim teraz we czterech. Nie zawsze są tam w komplecie, czasem po dwóch. Ale jaka frajda.
I teraz Krzysiowi oczy rozbłysły. O rany, ale się ten mały zakochał. Traktuje mnie jak jakieś nadprzyrodzone bóstwo. Mówił, że obserwował mnie w pubie, a potem znalazł na portalu randkowym. No bo rzeczywiście po rozstaniu z Zygmuntem zacząłem tam zaglądać i zaczepił mnie. Inteligentny, bystry z niego chłopak. Nie myślcie sobie, że on jakiś koniunkturalny, sam zarabia jak trzeba. A że się wprowadził, wynajmował przedtem mieszkanie, więc bycie razem było jak najbardziej na miejscu. Daniel doskonale się dostosował do jego wymogów. Ideał. Tym bardziej, że znów <laughs> Krzysiowi <laughs> rozbłysły oczy, jego uwielbienie było naprawdę przyjemne. Trochę na początku męczyła go ta jego nieprzytomna zazdrość, ale mówi mu: chłopaku, czy ja bym zaprosił ciebie na stałe, mieszkał z tobą, splatał swoje życie z twoim, gdybym miał cię zdradzać? To nielogiczne. Te twoje spektakle z wymówkami nie mają najmniejszego sensu. Mogą tylko zepsuć nasze cudowne relacje. No i mały się powstrzymuje jak może. Dlaczego mały? Że mały? Nie, jest znacznie wyższy, tylko dwadzieścia lat młodszy. Ale mimo pięćdziesiątki Krzysztof wygląda bosko. Nikt by mu nie dał takiego wieku. Co więcej, zmobilizował Daniela do pracy nad swoim ciałem. Teraz razem biegają i chodzą na siłownię. Krzyś robi mu zdjęcie co miesiąc, żeby można było śledzić postępy. Powoli się zarysowuje w jego ciele ten śliczny krajobraz wyrobionych mięśni. Co tam jeszcze będzie Adonisem? Patrzy na niego z coraz większym smakiem. Wdzięczny mu jest za wszystko. Tak jak i on nie może nacieszyć się ich relacją. Mały jest taki opiekuńczy. Ciągle sprawdza, czego on potrzebuje, robi zakupy, gotuje. A przecież gdy wraca z pracy, jest bardzo popularnym w ich mieście fryzjerem, ledwo stoi na nogach. Jednak rozłożył go zupełnie, gdy powiedział: jak możesz zostawiać tak ojca samego, zabierzmy go do nas. I zabrali staruszka z Alzheimerem, który w odległym mieście mieszkał i tylko dochodząco pani Krysia się nim opiekowała. Ojczulek zachwycony i słodko mówi do nich: moje kochane dziewuszki. Co, jak łatwo się domyślić, tylko ich rozczula i rozśmiesza, że tak adekwatnie. Dwadzieścia minut się kończy. Krzysztof się zrywa i ucieka do swoich spraw. Dokumentów, które przyniósł z kancelarii, do ojca, Daniela i Almodovara. Piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku.